Mecz z dużą ilością błędów z jednej i z drugiej strony. Na pewno element, który, który, na który bardzo liczyliśmy niestety, czyli element zagrywki przyjęcia, w tym upatruję jednak naszej porażki. W pozostałych elementach graliśmy dość, dość wyrównany mecz i, i momentami naprawdę na, na, momentami na dobrym poziomie. Natomiast no tutaj z takim przeciwnikiem, gdzie, gdzie gra się naprawdę każdy punkt trzeba wyszarpać. Oddanie tylu punktów w przyjęciu to, to niestety tak się kończy. Szkoda, była duża szansa, szczególnie w tiebreaku, gdzie mieliśmy kilkupunktowe prowadzenie. Niestety nie wytrzymaliśmy chyba tego psychicznie w, w przyjęciu. Nic, jedziemy do Moskwy, będziemy walczyć, nie mamy nic do stracenia w tej chwili. Myślę, że, że powalczymy tam. Jaki będzie wynik, zobaczymy. Na pewno w tej chwili przewagę mają gospodarze.
Że żebym tu nie parkował, bo tu e, zakaz parkowania, ja tutaj wszyscy stoją, nie? Tak, ale mamy nakaz, jak ktoś przyjedzie, to ten. Myśmy